Mamy do rozwiązania zadanie. Do przygotowania tabliczki czekolady potrzeba siedem deko cukru, osiem deko kakao i pięć deko tłuszczu. Ile będą ważyć wszystkie składniki potrzebne do przygotowania osiemnastu czekolad? Odpowiedź podaj w kilogramach. Jak rozwiązać tego typu zadanie? Więc po pierwsze musimy policzyć, ile potrzebujemy składników do jednej czekolady. W tym celu dodamy wagę wszystkich składników, czyli siedem deko, dodajemy osiem i jeszcze dodajemy pięć. Tutaj mamy proste obliczenia, nie musimy tutaj stosować obliczenia pisemnego, ponieważ to z łatwością obliczymy w pamięci. Jest to oczywiście dwadzieścia deko. Więc tyle będą ważyć składniki, które potrzebne są do przygotowania jednej czekolady. Ale w zadaniu jest pytanie, ile potrzeba tych składników na osiemnaście czekolad. Czyli musimy to dwadzieścia deko pomnożyć razy osiemnaście. Mamy tutaj mnożenie liczby przez liczbę z zerem na końcu. Mam nadzieję, że pamiętacie, że w takim przypadku mnożymy liczbę przez liczbę, pomijając zera, a zera dopisujemy dopiero do wyniku. Czyli ja tutaj wykonam mnożenie osiemnaście razy dwa, co jest oczywiście trzydzieści sześć, i dopisuję sobie zero, które jest w dwudziestce. Więc wszystkie składniki do przygotowania osiemnastu czekolad ważą trzysta sześćdziesiąt deko. Niby wszystko już wiem, jednak tutaj mam napisane w moim zadaniu bardzo ważną rzecz. Odpowiedź podaj w kilogramach. Czyli jeszcze muszę to trzysta sześćdziesiąt deko zamienić na kilogramy. Mam nadzieję, że wszyscy pamiętacie, że jeden kilogram to sto dekagramów. A skoro jeden to sto, to trzysta sześćdziesiąt deko to będzie trzy kilogramy i sześćdziesiąt dekagramów, ale my nie możemy napisać trzy kilogramy sześćdziesiąt dekagramów, bo piszę podaj w kilogramach, więc to będzie trzy przecinek sześćdziesiąt lub po prostu trzy przecinek sześć, bo to zero na końcu wiemy, że nam nic nie zmienia, trzy przecinek sześć kilograma składników jest potrzebne dla osiemnastu czekolad. Czyli wykonaliśmy następujące czynności. Dodaliśmy składniki potrzebne na jedną czekoladę. Później pomnożyliśmy wagę przez osiemnaście tych czekolad i na końcu zamieniliśmy tutaj e, otrzymaną wagę na kilogramy. W zadaniu tekstowym potrzebna jest również odpowiedź i przy pytaniu, ile będą ważyć wszystkie składniki potrzebne do przygotowania osiemnastu czekolad, odpowiedź będzie: wszystkie składniki potrzebne do przygotowania osiemnastu czekolad będą ważyć trzy przecinek sześć kilograma. I to jest zadanie całe rozwiązane. Oczywiście jakbyśmy mieli tutaj jakieś inne, większe liczby, nie byłaby to liczba z zerem na końcu, to to mnożenie powinniśmy wtedy wykonać ładnie tutaj pisemnie. Tutaj było takie mnożenie, że łatwo było wykonać w pamięci, dlatego robiliśmy to w pamięci. Mam nadzieję, że jasny jest dla Was sposób rozwiązania tego typu zadania i że poradzicie sobie z zadaniem domowym oraz zadaniem w teście. Powodzenia!